Głównym przeznaczeniem diamentowych ściernic talerzowych Adiam Civic jest szlifowanie nierówności oraz usuwanie zanieczyszczeń na powierzchni materiałów budowlanych, betonu, silikatów, kamienia i tym podobnych. Narzędzia te są przeznaczone do obróbki zgrubnej lub międzyoperacyjnej na sucho. Mają średnicę sto piętnaście, sto dwadzieścia pięć i sto osiemdziesiąt milimetrów i stosuje się je w szlifierkach kątowych. Najpierw szlifowaliśmy element betonowy stosowany na opaski i krawężniki wykonany z betonu B trzydzieści. Tarcza Adiam Civic szybko usuwała naddatki powierzchni i wyrównywała ją. Jej efektywność pracy w skali dziesięciopunktowej oceniamy na osiem, zaś żywotność na dziesięć. Ściernice Adiam Civic mają segmenty rozmieszczone obwodowo w dwóch rzędach. Takie ułożenie pozwala uzyskać powierzchnie szlifowane o większej gładkości. Dzięki dużej koncentracji diamentów i wysokim segmentom testowane tarcze charakteryzują się bardzo długą żywotnością i przeznaczone są do stosowania w szlifierkach kątowych mających moc nominalną ponad tysiąc watów. W próbie drugiej szlifowaliśmy betonową płytę chodnikową z wypełnieniem z kruszywa. Tarczą Adiam Civic efektywnie usunęliśmy naddatki i nierówności jej powierzchni. Wydajność szlifowania tego materiału w skali dziesięciopunktowej oceniamy na plus osiem, zaś żywotność tarczy na dziesięć. W wytrzymałych na ekstremalne przeciążenia stalowych talerzach tarcz Adiam Civic wykonano duże okrągłe otwory umożliwiające wydajne chłodzenie tych narzędzi i szybkie usuwanie pyłu z powierzchni szlifowanej i efektywne odbieranie go przez odkurzacz przemysłowy lub warsztatowy. W ostatniej z prób szlifowaliśmy granitową płytę chodnikową. Tarczą Adiam Civic efektywnie oczyściliśmy ją z zabrudzeń i usunęliśmy nierówności z jej powierzchni. Wydajność szlifowania tego materiału w skali dziesięciopunktowej oceniamy na osiem z dwoma plusami, zaś żywotność tarczy na dziesięć. W naszej ocenie ściernica diamentowa Adiam Civic podczas testów okazała się wysoce efektywna. Już przy niewielkim nacisku jest bardzo agresywna, co skutkuje szybkim tempem prac. Jest to więc narzędzie z najwyższej półki jakościowej, mające wysoką żywotność.